No i co tam sobie zamówiłeś?
Zupę rybną.
No.
Kozacka jest to zupa rybna w tej knajpie.
Tak, już jedliśmy wcześniej, także jest naprawdę pyszna.
Ta jest trochę inaczej zrobiona. I to jest jakiś e, ryba, mi się wydaje, że kurwa śledź?
Nie klnij.
No co? Marynowana trochę, nie? Mega. Mm. Rozpływa się w usta. Mmm. Kozackie, naprawdę, spróbuj to.
Knajpa jest naprawdę mega, jest naprawdę na poziomie, jedzenie jest pycha. Nie jest jakoś super drogo.
Domowe, nie?
Aha.
Jedzenie. Tej świni musimy spróbować też.
Ja nie lubię ryb ogólnie, ale jest naprawdę dobra. A to nie jest makrela? Smakuje trochę jak makrela, ale ja się nie znam na rybach kompletnie. A jest pycha. No i cebula też. Mega. Mega pyszna.
Mm.
Następne są fryteczki domowe. Mega. Pyszne.
Lepsze niż ostatnio.
Lepsze?
Bardziej przypieczone.
A ja tutaj mam y, wątróbkę z serkiem. Z pieczarkami ona tam była. Mm, wygląda pysznie. Zobaczymy, jak smakuje. I na deser ciacho czekoladowe. Ja już jadłam, jest pyszne. Dawaj no. Próbuj. Próbuj ta, stary. Dobra, co? Ten spód jest dobry. No.
Mm.
Dobry.
Dobre, no.
Dobre jest.
Bardzo dobre.
No i za wszystko zapłaciliśmy czterdzieści trzy dwadzieścia. Mięso mega. Pyszne jest, jak polędwica. I ogórki trochę w innym smaku, ale też, też jest sztos. Jest. Patrz. No i tak zaczyna Paweł dzień od karmienia piesków tutaj. Już wcześniej karmił tego małego słodziaka. A tu rechę wysypuję, kupiliśmy tym pieskom żarcie. Co będziesz dzisiaj robił?
Szpinak.
Tak? Z czym?
No bo nie wiem jeszcze.
Do czego ci ten pomidor?
Do szpinaku.
Mhm.
Zrobię taką bazę do szpinaku.
A.
Nie?
No.
Z pomidora i z cebuli. I z czosnku.
Mm.
Później czosnek.
Co brzmi pysznie.
Ej, ty, kolego! Co ty chcesz?
Co wy tu? O, już dostałyście. Czego piszczysz? Co? Co? Bez, a... Bez awantur mi tutaj, proszę. Jest ciula w aucie. Kiedy ty zdążyłaś tu uciec? Bagażnik się suszy. Pogoda troszkę fajniejsza. Zrobiło się dużo cieplej. Można chodzić w samej bluzie, więc jest spoko. Także mam nadzieję, że już nie będzie padał śnieg. I tak powoli sobie dni płyną. Monotonnie. Nic ciekawego się nie dzieje. A, pomidorek już siadł tutaj. Teraz cebulia.
Tą ostrość.
Co damy?
To, co żeśmy kupili wczoraj.
A, papryczki ostre.
To są papryki marynowane. Są potwornie ostre.
Marynowane, no.
Potwornie ostre, no.
Ale całą ją wrzucasz? Nie.
Nie, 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 obieram ze skóry. Że są tylko miąższ bez,
Bez skórki.
bez skórki i bez nasion.
Bez nasion, no.
A to się obiera bardzo łatwo. Ładnie. Ona jest pieczona, nie?
Mhm.
Pieczona papryka.
No.
Eee, I marynowana. Zajebiste to jest. Rewelacja, nie? Wszędzie w Bułgarii to sprzedają na rynkach dziadki własnego wyrobu albo przy drodze czasami.
No, wszędzie jest.
To żeśmy kupowali, jak, jak żeśmy jechali do Turcji, nie?
Tak, no. No, u takiej babci chyba, nie?
Tak, tak, przy drodze.
Tak.
Zajebiste to były, całą Turcję dodawałem do makaronu, do wszystkiego.
Ale to chyba było też przed kawarną.
A ja nie wiem.
Tak mi się wydaje.
Zaraz w Bułgarii gdzieś.
No.
No, tu, tu, tu jest region taki, ten Bułgar mi mówił, że jest e, płasko i jest bardzo dużo właśnie pól, nie? Rolników.
Aha, no. Mmm, ale pachnie cebulia.
Dobra, to jest git. To już jest git. I teraz tak. Wydaje się, że trzy czosnek.
No i jeszcze czosnek. Gdzieś kroił drobno, tak?
Hola, hola, a co to za ziemniory? Mają być ziemniaki?
No, <laughs> no czym twój wielki bęben zapchać? To my gotowaliśmy. A! Od prawdziwej kury.
Tak, jajko z kupą od prawdziwej kury.
No.
No tak, no.
Jajka. Jajka. Kurwa, ale... I dzisiejszy bohater.
Spinaci.
I dzisiejszy bohater na koniec. Proszę.
I ogórki?
Ogórki... Nie wiem. A ja...
Też nie wiem.
A nie ayran lepiej? Kurwa.
Może być iron. Dużo tego wyszło.
Dużo wyszło.
Nagrywam, no.
Teraz już za późno. Proszę.
Dziękuję. Że idziemy się wspinać później.
Kasa nowa. A to jest jakiś firmy. Ten kamper. To jest jakaś pięćset czterdzieści. Aha, to takie z tym chromem, co widziałem gdzieś takiego.
Mm.
Chodź, Ciola. Przecież ja tego nie zjem.
Pycha. No i zjedzone. Było przepyszne.
Nie jesz tego, tak? Bo stary robił. Chodź, nam rudego nakarmimy.
Jak stary zrobi, to niebo w gębie. Nie ma lepszego żarcia niż zrobione przez starego. Wszystko pięknie, fajnie, ale w domu dzielimy się na dwie grupy. Jedni robią żarcie, obiad, śniadanie, kolację, a drudzy potem sprzątają. A u was jak jest?
No i tak sobie stoimy, wyszło słońce, więc po obiedzie wypadałoby się przejść. Mieliśmy w planie tamtą górę, ale chyba na razie pójdziemy się przejść tutaj dookoła, już wam pokazuję gdzie. Ale zawsze jest akcja, że jak my wychodzimy, to, to Ciolo też stwierdza, że wychodzi i, i wyszedł. No i tak wygląda ta góra, na którą Paweł chce iść, ale jeszcze nie jest pewien, czy będzie szedł. <laughs> Tam jest Ciolko, który jest uciekinierem, jak tylko słyszy, że my gdzieś idziemy, to od razu ucieka. No, a my idziemy się przejść. O Jezu, jak to szybko. Tam pójdziemy, tam, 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 tam pójdziemy zobaczyć, co tam jest ciekawego. No i tak sobie stoimy przy tym źródełku. Tu jest to źródełko, do którego wszyscy przyjeżdżają nabierać wodę, już wam pokazywałam. Ale teraz sobie stoimy tak, więc tu mamy je od razu przy kamperze. Jakoś nie jest specjalnie głośno w nocy, ale słychać. No nie ma tragedii. No i tak pięknie świeci słoneczko. No i taki spacerek po obiedzie ze starym. Stary.
Stare wraki. Kutry, znaczy się. Ale syf.
Kurwa, syfiarze to są kurwa naj, najgorsi ci Bułgarzy.
No.
Naprawdę, kurwa.
Straszny syf.
Tak. <laughs> Nie.
Ostatni rzut na te piękne domeczki. I co, dobre?
To to rzeczka jest tego, oni mają.
No.
Ja znaję. A to wszystkie i tam, i tam jest. Nie? To woda.
No i taką, do takiej miejscóweczki sobie doszliśmy tutaj. W lasku. dwieście metrów tam od tego, od tej restauracji jest znak.
A to jest
I ludzie przyjeżdżają też tu nabierać sobie wodę właśnie, bo jest czysta, dobra, mineralna do picia. A, i to tutaj tak płynie tam sobie. O Jezu. Grilla można zrobić, huśtawka jest dla dzieciaków.
Lodówka nawet jest. Na piwo.
Aha. To jest nóż, zostaw ten nóż. A co? Tak, dzień zaczynamy od karmienia zwierzaków. To jest zwierzęcy ojciec.
Psy nakarmione, kot jeszcze kończy.
Tak. I witamy w nowym pięknym dniu. Jest dziesięć stopni, więc jest w miarę ciepło. Zaraz rozjedzie go, tego psa auto. Eee, dalej sobie tak tutaj stoimy. No i dzisiaj postanowiliśmy, że wejdziemy na tę górę, tam na sam czubek, czy tam idzie ścieżka. Mi się nie chcę y, ostrość złapać. E, no, zobaczymy, jak nam pójdzie. No. Takie widoki mamy. Idziemy. Ogólnie jest masakra, bo teraz było dosyć zimno i ani mi się nie chciało ćwiczyć, ani Pawłowi. <laughs> Więc lekko nie jest. A idziemy.
Przegonił mnie. No prawie jesteśmy. Widok. Mimo że nie ma kresu. Bez kresu. No właśnie nie wiem. Coś tu jest. A tu też. No, to chyba jakieś ruiny. Co innego. To są te bloki na dole? Nie wiem. Nie no, odpuść co, co?
Strasznie chudy.
Ja tam nie podejdę.
To tędy byśmy mogli zejść chyba.
Chyba na dupie zjechać. Prędzej.
No dobra, to nie schodzimy.
No. Półgodzinny trening. Dzisiaj zaliczony nareszcie.
Ale co ja mogę wam dać? Ja mam tylko chleb, żeby wam dać.
Ale one się cieszą, że wróciłeś. Tak? Tak maleństwo?
Bardzo się cieszę, ja widzę, jak to się cieszę po kołach.
No. Nie boisz się już tych psów?
Już się nie boisz tych psów, tak?
Ale po jak się nastraszył. No i idziemy na obiadek do tej knajpki, co ostatnio, która jest tam, bo tam jest bardzo dobre jedzenie, więc e, jak będziemy na miejscu, to pokażę Wam, co zamówiliśmy, bo już mamy e, mniej więcej wiemy, co będziemy chcieli zamówić. No dobra, i knajpa ogólnie jest mega i w ogóle wygląd, wystrój e, i jedzenie jest mega, e, ale co nas irytuje, to to, że każde danie podawane jest osobne i ostatnio dostaliśmy najpierw frytki, później rybę, później moje, na moje danie musiałam długo czekać. No i y, znowu przyszło moje danie, ja zamówiłam sobie ozor, y, wołowy, tak?
Wołowy.
Wołowy z, y, z języka krowy. Będę jadła to pierwszy raz, jestem bardzo ciekawa tego.
Wołowy, to z języka krowy.
No. No i tu jest mój jęzor. E, Paweł zamówił sobie golonkę. No dobra, dzisiaj wyjątkowo w miarę się wyrobili i dostaliśmy w miarę wszystko razem. Tak wygląda golonka. No, wygląda soczyście. Zobaczymy zaraz, jak smakuje. No i fryteczki i ozor. Pycha. Piwie? Mmm, dobra.
Gdzie jest? A tak wygląda e, dzisiejsza nasza płatność za cały obiad. czterdzieści siedem lewa. Hejo, witajcie w nowym dniu. E, właśnie wyjeżdżamy z Bułgarii i lecimy na Rumunię. Wykupiliśmy już winietki e, i na Bułgarię, i na Rumunię. E, przegoniła nas pogoda, bo nie dość, że jest wietrznie, to jest zimno przez ten wiatr, więc lecimy dalej. No i dojeżdżamy na rumuńską granicę. Zaraz zobaczymy, jak to tam będzie przebiegać wszystko.
Co kurwa? Ja pierdolę, nawet na granicy kurwa dziury takie, że kurwa rozpier...
Nie wiem.
Czy, czy, czy co kurwa, czy co to chodzi kurwa?
Nie wiem. Czy on ci zapalem, czy co?
No kurwa, czy co? Czy to ja, czy nie ja?
Nie wiem.
Czy...
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
To jest chyba tak?
Nikt nie pracuje? <laughs> Tutaj. Eee, no. Luzik.
Jakie ludzi to jeszcze to jest dopiero bułgarska, nie?
A, no, no to na bułgarski jest luzik.
Jakiś namiot po prostu. Syf jak wszędzie w Bułgarii.
No.
Za dziesięć kilometrów opuść rondo trzecim zjazdem w D N.
Ps, ps. No i dobra.
Po co się dzieje? Mamy ma...
Jesteśmy po kontroli, ale pięknie, może widać, ale jak wieje, okropnie wieje e, i ten wiatr nas nie opuszcza. Przeszliśmy kontrolę bardzo szybko i pan tylko wszedł, zajrzał i wyszedł, także spoko, lecimy dalej, ale nie powiem wam gdzie, zobaczycie sami. Także do zobaczenia, lecimy przez Rumunię. Wow, ale mamy brudne szyby.
Co?
<laughs> Brudne szyby mamy. Ja to nic nie da, bo to i tak nie domyjesz.
No, no, no. Coś tam to, co jest?